Przedstawiamy GoGo dwadzieścia, rewolucyjny system wynagradzania, Vertical Progrssion, pionowa progresja. My wyeliminowaliśmy wysoką cenę rozpoczęcia internetowej działalności i dajemy Ci szansę na zrobienie olbrzymiej ilości pieniędzy szybciej niż kiedykolwiek myślałeś, że jest to możliwe. Pionowa progresja jest to jedna nieskończona linia, gdzie wszędzie każdy pomaga sobie nawzajem. Zobacz, jak to pracuje. Wchodzisz do GoGo dwadzieścia jako partner, a następnie aktywujesz swoje członkostwo. Jeden z dwóch sposobów. Sposób pierwszy. Wykupujesz GoGo dwadzieścia Club Membership za tylko dwadzieścia dolarów. Sposób drugi. Sprzedajesz GoGo dwadzieścia Club Membership dla innych. Gdy jesteś zaaktywizowany, to dostajesz dwa zarobkowe kredyty, a następnych sześciu ludzi, co wchodzi do GoGo dwadzieścia, obojętnie skąd, z całego świata, zarabia Ci twoje dwadzieścia dolarów i kończy w ten sposób cykl. Tak prosto. Są trzy sposoby, by otrzymać te zarobkowe kredyty. Pierwszy. Kiedy jeden z Twoich personalnie sponsorowanych nowych partnerów zostaje zaaktywizowany, Ty dostajesz jeden kredyt. Drugi. Miesięczne wpłaty Twoich personalnie sponsorowanych partnerów także dają Ci jeden kredyt. Trzeci i najbardziej ekscytujący sposób, kiedy jeden z Twoich personalnie sponsorowanych partnerów kończy swój cykl, Ty dostajesz jeden kredyt. Kiedy masz dwa kredyty z jakiejkolwiek kombinacji, następnych sześciu ludzi, co wchodzi do GoGo dwadzieścia, obojętnie skąd, z całego świata, obojętnie pod kim, zarabia Ci Twoją wypłatę. Niezużyte kredyty są przechowywane na Twoim koncie na przyszłe cykle. Aktywni partnerzy mogą cyklować nieskończoną ilość razy w każdym miesiącu. I pamiętaj, za każdym razem, kiedy kończy się cykl, zarabiasz dwadzieścia dolarów. Na przykład sponsorujesz dziesięciu partnerów do potężnego GoGo dwadzieścia klubu i dostajesz dziesięć kredytów, upoważnia cię to do zarobienia stu dolarów. Dlaczego? Bo dostajesz jeden kredyt za każdego sponsorowanego partnera i za każdym razem, gdy masz dwa kredyty, masz prawo otrzymać dwadzieścia dolarów zarobek. Ale jest jeszcze lepiej. Dajmy na to, ośmiu z Twoich dziesięciu sponsorowanych, każdy z nich sponsoruje dwóch nowych partnerów, Twoich ośmiu jest wtedy uprawnionych do otrzymywania zarobku i kiedy oni dostają swój zarobek, Ty dostajesz kredyt. Czemu? Ponieważ za każdym razem, kiedy Twój personalnie sponsorowany partner wpłaca swoją miesięczną wpłatę, Ty zarabiasz kredyt. GoGo dwadzieścia jest proste, przystępne w cenie, duplikacyjne i całkowicie zautomatyzowane. I dzięki potędze pionowej progresji możesz szybko zrobić fortunę. Czemu? Gdzie więcej możesz zacząć tak dochodową, internetową działalność, taką, która ma taki olbrzymi potencjał za dwadzieścia dolarów miesięcznie. Teraz jest najlepszy czas, by wejść przed tym, nim zaczną się masowe rejestracje.
Teraz masz największe szanse na maksymalne dochody. Pamiętaj, jedna pojedyncza dwudziestodolarowa wpłata może spowodować nieskończoną ilość cyklów w miesiącu. Twoja linia do zarobków bez granic jest dokładnie tutaj, w GoGo dwadzieścia. Wciśnij klawisz i przyłącz się do nas. I zacznij swoją drogę do finansowego sukcesu.